Jest z nami Jarosław Rogowski, współzałożyciel łódzkiego klubu STCenter, który przygotowywał do wczorajszej gali Fighters Arena 3 Grzegorza Ochlika i Temila Teresiewicza. Powiedz mi, jak oceniasz prefight swojego młodszego zawodnika Grzegorza Ochlika? Niestety przegrał na punkty z Kamilem Buszko, ale nie można mu odmówić serca do walki.
No nie można odmówić serca do walki. Jestem w wielkim szoku, że w ogóle dotrwał do końca. Wydawało mi się, że po pierwszej rundzie zrezygnuje, ponieważ tydzień temu doznał kontuzji, pękła mu część stopy, a drugie kopnięcie w pierwszej rundzie już wykluczyło jedną z jego nóg. Więc można powiedzieć, że walczył przez 3 rundy na jednej nodze. Jak on dotrwał do końca, nie mam zielonego pojęcia. Także ogromny szacunek dla niego.
Zgadza się, wielki szacunek. Było to jednak dosyć ryzykowne posunięcie. To jest jego początek, to chłopak, który jest dosyć młody. Aczkolwiek wydaje mi się, że troszkę lepiej się czuł w formule Muay Thai, jak oglądałem wcześniej jego walki. Jak się do tego ustosunkujesz?
Grzesiek rzeczywiście lubi klinczować. W formule Muay Thai czuje się bardzo dobrze. Natomiast myślę, że jest wielopłaszczyznowym zawodnikiem i będziemy się przygotowywać na pewno na przyszłość do różnych formów stójkowych. On kocha stójkę, kocha się bić, więc będziemy ogarniać temat.
Czy widziałeś wcześniej tego przeciwnika i czy w jakiś sposób specjalnie się do niego przygotowywaliście?
Przygotowaliśmy się pod kątem skracania dystansu, co było wykluczone przez kontuzję, natomiast no, Kamil Buszko jest bardzo dobrym zawodnikiem. Mam nadzieję, że będą mogli się spotkać jeszcze na kolejnej gali, że Grzesiek będzie mógł być lepszym dla niego przeciwnikiem i przede wszystkim no, nawiązać walkę, nie tak jak wczoraj, ale mówię, mimo całej kontuzji Grześka nie można Kamilowi odmawiać waleczności i umiejętności. Utytułowany zawodnik i na pewno będzie piął się do góry.
Również na wczorajszej gali Fighters Arena 3 stałeś w narożniku Temistoklesa Teresiewicza. Walka praktycznie cała w stójce. Wiemy, że Temil jest bardzo dobrym zapaśnikiem i ma bardzo dobre podkłady, jeżeli chodzi o parter. Czy zakładaliście całą walkę w parterze, czy ćwiczyliście też elementy parterowe? Czy tak wyglądał wasz plan walki?
Przygotowywaliśmy się bardzo, bardzo przekrojowo, natomiast przygotowania Temila trwały 2,5 tygodnia. Też oczywiście nie można odmówić waleczności panu Czajczyńskiemu, którego pozdrawiamy bardzo serdecznie. Bardzo twardy zawodnik z potwornie twardą głową. Natomiast no, byliśmy przekonani, że po walce będzie minimalne wskazanie na Temila. Taktyka była taka właśnie, jak widzieliście, czyli poruszaliśmy się po kręgu, dużo wskakiwania, odskakiwania i zaskakującego skracania dystansu. Tak? Oczywiście Temil też nie pokazał super walki, natomiast no, więcej razy trafił swojego przeciwnika. Natomiast obraz walki był taki, że Temil się cofał, schodził na boki, bo tak właśnie założyliśmy, tak się walczy z przeciwnikiem większym. Przeciwnik był większy od niego około 21 kg, więc no, Temil zdecydował się na tą walkę, ogromny dla niego szacunek, dotrwał do końca i tyle.
Wczoraj również stałeś w narożniku Temistoklesa Teresiewicza. Możemy już to głośno powiedzieć, że nie jest już to tajemnicą. Występował z dwoma potężnymi kontuzjami. Opowiedz troszkę o okresie przygotowania. Jak długo trwał i czy te kontuzje bardzo mocno wpłynęły na wasz plan, jeżeli chodzi o wczorajszą walkę?
Kontuzje mocno wpłynęły, jeżeli chodzi o nasz plan i całe przygotowania, ponieważ całe przygotowania trwały około 3 tygodni. Temil miał też mocno skomplikowaną sytuację rodzinną, natomiast też no, nie można jakby zrzucać wszystkiego na kontuzję i przygotowania, tak? Czas był bardzo krótki, tyle mieliśmy czasu, przygotowaliśmy się najlepiej jak możemy, przygotowaliśmy się bardzo przekrojowo, przede wszystkim pod kątem szybkości i tak dalej, natomiast no, kontuzja, naderwanie więzadła krzyżowego i <laughs> mocno zwichnięty łokieć sprawiły, że walczył bardzo, ale to bardzo zachowawczo.
Nie można odmówić Jackowi Czajczyńskiemu również charakteru i woli walki. Przyjął wiele ciosów zarówno Jacek Czajczyński i Temil Teresiewicz. Walka mogła się podobać, aczkolwiek cały przebieg walki był w stójce. Czy liczyłeś, że część walki będzie w parterze?
Tak, wydawało mi się, że walka przejdzie do parteru, bo tak zakładaliśmy, że będziemy obalać, natomiast jeżeli brakuje sił, nie ma wystarczająco dobrej kondycji, przeciwnik zmienia taktykę, nie jest tak prosto. Obaj podjęli decyzję o wymianie w stójce, też przeciwnik nie palił się do tego, żeby wchodzić w parter z Temilem, co mogło się różnie skończyć, więc wymiana była typowo taka agresywno-uliczno-bokserska.
Niewątpliwie twoją główną domeną jest system walki Krav Maga. Jesteś uznawany za jednego z najlepszych instruktorów w Europie i w Polsce. Jesteś uczniem również jednego z najlepszych instruktorów na świecie, Gabiego Noa. Opowiedz troszkę o tym systemie. Czy jest to coraz bardziej popularny system? Jak dużo ludzi trenuje Krav Magę? I jak to się w Polsce rozwija?
System Krav Maga rozwija się no, bardzo szybko i dynamicznie, wręcz uważam, że w niektórych wypadkach za szybko. No, system jest prosty, logiczny, nazwałbym to no, rozwiązywanie problemów dnia codziennego w wersji, że tak powiem, hardkorowej. Natomiast no, Krav Madze nierówna, tak? Więc mamy bardzo dużo szkół, które się nazywają Krav Maga, a to nie jest Krav Maga, tak samo jak mamy bardzo dużo szkół jiu-jitsu i karate, które nie powinny się tak nazywać w ogóle.
Jesteś współzałożycielem również organizacji GKMA. Czy oprócz waszego klubu STCenter w Łodzi macie również inne filie w innych miastach w Polsce?
Tak, oczywiście działamy bardzo, bardzo mocno w Polsce i na świecie. Dwa najmocniejsze oddziały nasze to jest Łódź i Bydgoszcz, no plus Warszawa, do tego jeszcze Gdynia. Bardzo mocno działamy w całej Polsce, starając się przekazywać ludziom no prawdę o systemie i nie wciskając im kitów, nie omamiając ich jakimiś papierkami i superciuchami.
Twoje wieloletnie doświadczenie, jeżeli chodzi o system krav maga, czy w jakiś sposób wpływa na przygotowanie twoich zawodników na przykład do walki w formule MMA bądź w formule K1? Czy wykorzystujesz jakieś znane ci techniki, nie wiem, psychologiczne bądź jakieś taktyczne, jeżeli chodzi o przygotowania?
Psychologiczne nie. Ludzie przede wszystkim nie potrafią zrozumieć przez wzgląd na to, że mówię, systemem zajmują się nieodpowiedni ludzie. Muszą zrozumieć, że system krav maga nie jest to tylko technika, tylko cała taktyka postępowania i pewne logiczne myślenie. Elementy dla krav maga, MMA i jiu-jitsu są niektóre spójne, nie wszystkie. Natomiast nie mamy tutaj do czynienia z walką typowo ringową czy w klatce, tylko walką o życie. Inaczej przygotowujemy osobę, która do nas przychodzi z niewielkim doświadczeniem, szczupłego studenta, a inaczej zawodników, którzy mają już duże bardzo doświadczenie. Czy krav maga mi pomaga w przygotowaniach? Na pewno jakieś tam techniki wykorzystuję, natomiast jakby różnica jest ogromna pomiędzy technikami. Podróżuję po całym świecie, zbierając z każdego systemu to, co najlepsze. Natomiast MMA ma też jednocześnie otwarty i zamknięty krąg technik, wokół którego się poruszamy, na bazie którego pracujemy. Oczywiście elementy MMA i walki są też w krav maga. Nasza organizacja no, bardzo stawia na podstawy uderzania, kopania, pracy w parterze, bo bez tego nic nie ma. Natomiast na typowym treningu krav maga staramy się też nie wybiegać mocno, jak to mawiamy, do Brazylii, tak? Także takie seminaria jak tutaj z Rafaelem, to są takie specjalistyczne szkolenia, które dajemy ludziom, żeby poznali troszeczkę więcej. Tylko nie nazywamy tego technikami, tylko grami walki. Bo wiadomo, że troszeczkę inaczej wygląda walka na ulicy, inaczej wygląda walka w klatce.
Nawiązałaś również współpracę z Raphaelem dos Santosem, który właśnie prowadzi w klubie STCenter Seminarium. Opowiedz proszę bliżej, jak ta współpraca doszła do skutku.
No, skutkiem współpracy jest przyjazd Rafaela. Rafael pokazuje nam niesamowite rzeczy, jeżeli chodzi o parter. Rafael przyjechał tutaj i dla osób z krav maga, i dla osób z MMA, przede wszystkim dla moich zawodników, którzy się przygotowują do walk zawodowych. Tutaj Tomek Mis szczególnie będzie w tej chwili walczył w Warszawie w listopadzie na zawodowej gali, o czym będziemy pewnie jeszcze mówić. Współpraca z Rafaelem daje nam bardzo, bardzo dużą bazę, jeżeli chodzi o parter. Jego niesamowite doświadczenie pozwala nam podnosić swój poziom regularnie z dnia na dzień. Możemy monitorować swoje postępy, możemy się z nim też pobić.
Naprawdę bardzo fajny gość, współpracujemy, przyjaźnimy się, jest naprawdę super.
Jest zawodnikiem w parterze bardzo kompletnym, mimo swoich warunków fizycznych. Jest dosyć niskim zawodnikiem, o niskiej wadze. Miałeś okazję z nim sparować nie raz, nie dwa. Jego doświadczenie jest naprawdę niesamowite. Wicemistrz świata, wielokrotny mistrz Europy. Naprawdę zawodnik, od którego można się wiele nauczyć.
No Rafael rzeczywiście jest jak mały, mały czołg. Zawsze jestem zdziwiony podczas walki w parterze, jak sytuacja się toczy. Zawsze ma przewagę mimo moich 20 kg więcej. Jego ruchliwość i, że tak powiem, ciasność sprawia, że naprawdę jest bardzo, no bardzo niebezpieczny <laughs> zarówno na macie, jak na ulicy.
Podczas seminarium są dwie sesje treningowe dziennie, czyli łącznie w weekend mamy 10 godzin treningu. Kiedy planujesz następne seminarium i czy również to będzie Rafael dos Santos, czy masz w planie również innych zawodników?
Jeżeli chodzi o Rafaela, no mamy tutaj stałą współpracę, reprezentujemy go, jestem jego przedstawicielem na miasto Łódź i staram się go tutaj też godnie reprezentować. Jeżeli chodzi o MMA, to jest Rafaela Nao dos Santos Team, więc bardzo mocno działamy. Natomiast no, nie współpracujemy z różnymi szkołami z całego świata, z mistrzami różnego rodzaju systemów i w naszym klubie zapraszamy i dajemy możliwość rozwijania się pod każdym kątem. Działamy w klubie bardzo, bardzo przekrojowo. Pracujemy, mamy grupę tajskiego boksu, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, krav maga, zapasy, pracujemy bardzo mocno w tej chwili weszliśmy w crossfit jako jedni z pierwszych w Polsce, także no, bardzo, bardzo dużo pracy wkładamy w to, żeby ludzie czuli się tu jak u siebie.
Bardzo Ci dziękuję za wywiad w takim układzie i życzę powodzenia.
Dobra.